Kiedy otrzymaliśmy ten zbiór tych map i uzupełniliśmy go naszymi, z naszych zbiorów, które już mieliśmy wcześniej, postanowiliśmy zrobić taką właśnie oryginalną wystawę. Dlaczego taką wystawę? Bo te mapy, które zgromadził ten były mieszkaniec Prus Wschodnich, pan Schacht, przedstawiają praktycznie całą historię kartografii w Prusach. Mówię o Prusach, pojęcie bardzo szerokie, Prusy Wschodnie, Prusy Zachodnie, ale generalnie chodzi o te tereny, które my dzisiaj nazywamy Pomorzem Nadwiślańskim, Warmią, Mazurami, Górnymi Prusami. Ta wystawa ma tytuł Pomiędzy Wisłą a Niemnem. Wiedzieliśmy, zdawaliśmy sobie z tego sprawę, że być może same Prusy to będzie troszeczkę za mało. Dlatego wkomponowaliśmy, wkomponowaliśmy w tą wystawę również piękne mapy dawnej Rzeczpospolitej, a więc Królestwa Polskiego i Litwy. Te mapy, które są naprawdę w tej chwili rarytasami, jeżeli chodzi o kolekcjonerów, bardzo mało ich jest, szczególnie w kraju wyniszczonym przez wojnę i tak dalej, one są naprawdę rewelacyjne. Przedstawiają one nie tylko to, co było dorobkiem kartografii, ale również to, co nas najbardziej interesuje. Pokazują Wielką Rzeczpospolitą od Morza Czarnego po Morze Bałtyckie. I to jest właśnie to fascynujące. Proszę Państwa, to wszystko są oryginały. Tu są drzeworyty, miedzioryty, staloryty, czyli to są techniki wykonywania map. Na tych mapach możemy zobaczyć praktycznie wszystko. Jest na tych mapach również miastko, nazywane wtedy, w tamtych czasach po niemiecku Rummelsburg. Na tych pierwszych mapach, najstarszych, które gdzieś tam na początku się znajdują, znajdujemy miastko pod różnymi, przeróżnymi nazwami. Raz Rummelsburg, Rammelsburg, Remsburg. Z czego to wynika? To wynika z tego, że po prostu kupcy, czy ludzie, którzy otrzymali pewne zlecenie poznania tego kraju, zapisania, opisania go, podróżując po, tych, po Pomorzu dawnym, po Prusach Zachodnich, po Pomorzu Nadwiślańskim, gdzieś sobie jakieś tam notatki robili, coś zapamiętali, a że nie do końca zawsze perfekcyjnie, to o tym spróbuję Państwa przekonać. Otóż na najstarszej mapie, która tutaj się znajduje, jest to mapa Henryka Cela, po niemiecku Heinrich Zell, z tysiąc pięćset czterdziestego drugiego roku. Ta mapa pokazuje praktycznie dawne państwo zakonne. Zakonu już w, w tym czasie nie było, istniało już księstwo pruskie, ale ta mapa pokazuje tą historię jeszcze sprzed dwustu do trzystu lat. I na tej mapie co widzimy? Otóż największym ośrodkiem na zachód od Wisły jest nie Gdańsk, który miał wtedy dziesięć tysięcy mieszkańców, tylko Starogard, zaznaczony takim dużym znaczkiem, podczas gdy Gdańsk jest zaznaczony Danzig taki malutki. Z czego to wynika? To wynika z tego, że prawdopodobnie ta osoba, która zdawała relację Człowiekowi, który przygotowywał, rył płytę, żeby potem ją odbić na papierze, coś pomyliła. Być może głównym szlakiem handlowym z Rzeszy do Malborka przejeżdżała i ten Starogard gdzieś zakodował się w pamięci. Widać z tego, że ta osoba nie była w Gdańsku, bo takiego błędu żaden historyk, żaden geograf zrobić nie mógł, gdyby te oba miasta odwiedził, bowiem Gdańsk miał dziesięć tysięcy mieszkańców, był obok Rygi drugim największym miastem nad Bałtykiem. A Starogard liczył wtedy tylko zaledwie osiemset mieszkańców, więc coś tu jest nie w porządku. Na każdej z kolejnych map są podobne sytuacje. Otóż nie zgadzają się rzeki. Na tych malutkich mapach z atlasu, które Państwo tam zobaczycie z tyłu, w pewnym miejscu, jest taka sytuacja, że yy, rzeki Państwu na pewno bardzo dobrze znane, czyli tutaj wpadające od zachodu do Wisły, czyli Brda, Wda i Wierzyca, są na tych mapach praktycznie odnogami Wisły. Tworzą już praktycznie na wysokości Bydgoszczy jak gdyby deltę. I ta Brda płynie nie do Wisły, tylko płynie do Bałtyku, tak samo jak Wierzyca i rzeka Wda. Z czego to też wynika? No wynika z tego po prostu z nieznajomości kraju. Potem w zasadzie przez dwa wieki nie zrobiono z tymi mapami nic. To były kopiowane. Jakiś inny wydawca dostał mapę, dorysował dwa znaczki, oczywiście przy tym robiąc masę błędów, pokazując miejscowości w, w, na, na, na terenach, na których nigdy nie mógłby być. I te kopie już nie mają żadnej wartości historycznej. No najlepszymi mistrzami w tej dziedzinie nieudolności i partactwa byli Anglicy, bo na mapie z końca osiemnastego wieku po pierwsze nie zauważyli, że już nie ma Królestwa Polskiego, po drugie Półwysep Hel nie występuje na tej mapie, mimo że już na najstarszych mapach, między innymi na mapach Ptolemeusza z, ze starożytności, ten Półwysep Hel jest gdzieś tam zaznaczony. Anglicy przez tyle wieków nie zdążyli się zorientować, że po prostu coś takiego jak Półwysep Hel istnieje. Byli bardzo, Anglicy byli bardzo mocno zorientowani w kierunku Afryki, Azji, tam gdzie mieli swoje kolonie, a ta Europa Wschodnia dla nich to była prowincja zupełna. Stąd, stąd niegodne wręcz naukowca czy kartografa interpretowanie sytuacji stanu geograficznego na tych terenach Europy Środkowej, Europy Wschodniej. Proszę Państwa, na tych mapach, szczególnie na tych mapach Rzeczpospolitej, jest bardzo dużo takich elementów, które nas zaciekawią. Otóż na jednej z tych map pokazującą, pokazującej praktycznie Zaporoże, Ukrainę i tą całą okolicę, dawne ziemie polskie, znajdują się ciekawostki. Tu nagle na, na, na jednej, w jednym miejscu na wysepce na rzece Dniepr zaznaczony jest jakiś maleńki obiekt, który jest podpisany z francuska, że to jest niby trésor, czyli skarbiec.
No to jest oczywisty błąd. To prawdopodobnie była taka, taki magazyn broni, magazyn podręczny, arsenał, coś w tym rodzaju. Błędna interpretacja pewnych zaszłości historycznych spowodowała, że kartograf w rozpędzie na granicy pomiędzy kozaczczyzną a tatarszczyzną czy turczyzną umieścił jakiś skarbiec, nie wiadomo po co. To jest też, to wynika, z czego to wynikało. Oczywiście no nie było w tamtych czasach takich perfekcyjnych mediów jak dzisiaj i ludzie posługiwali się, zbierając informacje na zasadzie jedna pani, drugiej pani, w ten sposób. I to zostało, to było przejmowane i następnie na tej zasadzie również kopiowane, co oczywiście prowadziło do licznych błędów na wielu, wielu mapach. Proszę Państwa, można by było o tych mapach mówić bardzo dużo. Ja prosiłbym Państwa, abyście się Państwo z tymi mapami zapoznali i oczekuję pytań, ewentualnie jestem do Państwa dyspozycji.
Von meinem kommt der Fehler, aber das ist fest.